Po rekonstrukcji może polecieć wiele głów zaskoczenie w sondażach, co się stało z liderem zaufania. Ujawniono, kto chciał zorganizować zamach stanu w Polsce. Szokujące wyznanie. Część kraju może znaleźć się pod wodą. Najsilniejsze trzęsienie ziemi od lat. Potężne tsunami może uderzyć w kilkanaście państw. Co się dzieje i jak się chronić? Ogromna eksplozja zmieciona fabrykę. Ludzie uciekają, całe miasto zablokowane. O tym wszystkim i nie tylko w głównym wydaniu wiadomości z dnia dzisiejszego na kanale dwadzieścia cztery Polska. Nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał. Gigantyczne trzęsienie ziemi uderzyło we wschodnie wybrzeże Kamczatki, a jego skutki mogą wstrząsnąć Ameryką. Prezydent Donald Trump wydał pilne ostrzeżenie. Zagrożenie tsunami rozciąga się od Japonii aż po Hawaje, Alaskę i zachodnie wybrzeże U S A. Na Pacyfiku powstały fale o wysokości do czterech metrów, a władze Honolulu już ogłosiły ewakuację części wybrzeża. Trzy wieloryby zostały wyrzucone na brzeg Japonii po tsunami, podaje stacja N H K. U S G S potwierdziła siłę kataklizmu. Magnituda osiem przecinek siedem to najsilniejsze trzęsienie ziemi w tym regionie od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Epicentrum znajdowało się zaledwie sto dwadzieścia pięć kilometrów od Pietropawłowska-Kamczackiego, a wstrząsy sięgnęły aż po Sachalin i Kuryle. Rosjanie donoszą o rannych, zawalonych budynkach i panice, w tym mężczyźnie, który w desperacji wyskoczył z okna. Tymczasem Amerykanie szykują się na najgorsze. Alarm tsunami obowiązuje już Kalifornię, Oregon, Waszyngton, południe Alaski, Aleuty i Kanadę. Służby mówią o niszczycielskich falach, a Trump apeluje do obywateli: bądźcie silni i bezpieczni. Czy U S A uderzy wodny kataklizm? Czy to dopiero początek serii sejsmicznych tragedii? Śledzimy rozwój sytuacji na bieżąco. Kulisy politycznej decyzji? Izabela Bodnar zaskakuje opublikowanymi wiadomościami. Czy w tle rezygnacji naprawdę chodziło o demokrację, czy coś więcej? W sieci pojawiły się prywatne wiadomości, które posłanka wysłała jeszcze dwudziestego dziewiątego czerwca do polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Padają tam mocne słowa o weryfikacji wyborów i o najważniejszym celu w polityce.
Jeszcze na kilka dni przed odejściem apelowałam, prosiłam o czas na sprawdzenie nieprawidłowości w wyborach. Ale to było jak walenie głową w mur. Nie wiem, kto wmówił Szymonowi, że to oznacza zamach stanu, ani kto mu dał prawo do jednoosobowego, definitywnego stwierdzenia, że wszystko było dobrze i demokratycznie. Izabela Bodnar, posłanka na Sejm.
To, jej zdaniem, uzasadnia potrzebę weryfikacji nieprawidłowości. W kolejnej wiadomości zaznacza: jestem w polityce dla moich dzieci, nie dla mnie, nie dla stołka za kilkanaście tysięcy. Najważniejsza była i jest dla mnie demokracja.
Przypomnijmy, na początku lipca Izabela Bodnar ogłosiła odejście z partii Szymona Hołowni, zarzucając jej zrównywanie demokratycznej K O z populistycznym PiS. Teraz, po ujawnieniu treści prywatnych rozmów, decyzja ta nabiera nowego kontekstu. Jeszcze kilka miesięcy temu był twarzą nadziei i stabilności, dziś zamyka ranking zaufania z dramatycznym spadkiem poparcia. Szymon Hołownia zanotował najniższy wynik w historii swoich notowań. Zaledwie osiemnaście i pół procent zaufania. Nie ufa mu aż sześćdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych procent badanych. To nowy rekord niechęci. Wyprzedził pod tym względem nawet Jarosława Kaczyńskiego. Na czele rankingu znalazł się Karol Nawrocki z wynikiem czterdzieści sześć i osiem dziesiątych procent zaufania. Zyskał niemal pięć punktów procentowych względem czerwca. Zaraz za nim Radosław Sikorski z czterdziestoma dwoma i dwoma dziesiątymi procent zaufania oraz najlepszym bilansem. Więcej osób mu ufa niż nie ufa. Trzeci jest Rafał Trzaskowski, choć jego notowania również spadają. czterdzieści i pięć dziesiątych procent zaufania i blisko pięćdziesiąt procent nieufności. Zaskoczeniem jest Krzysztof Bosak, który dzięki wzrostowi zaufania do trzydziestu ośmiu i jednej dziesiątej procent wskoczył na czwarte miejsce. Za nim Mateusz Morawiecki, Andrzej Duda, Magdalena Biejat, Sławomir Mentzen i Donald Tusk. Wszyscy mieszczą się w granicach od trzydziestu pięciu do trzydziestu siedmiu procent. Eksperci zwracają uwagę na utrzymującą się siłę polityków lewicy oraz stabilną pozycję Kosiniaka-Kamysza i Zgorzelskiego. Ich wyniki sugerują, że rozpad trzeciej drogi był korzystny. Ale nie dla Hołowni. Jego spadek może być skutkiem kontaktów z politykami PiS, niejasnych deklaracji i napięć wokół rekonstrukcji rządu. Z lidera zaufania stał się symbolem nieufności. Czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to przetrwa? Czy po politycznym przemeblowaniu rządu przyjdzie czas na czystkę w spółkach Skarbu Państwa? Po nominacji Wojciecha Balczuna na nowego ministra aktywów państwowych pytania o przyszłość prezesów największych firm państwowych rozbrzmiewają coraz głośniej. Na zdjęciach z kancelarii premiera widać czterech kluczowych graczy obecnego gabinetu: Klimczak, Kierwiński, Balczun i Kulasek. Ministrowie, którzy mogą zdecydować o nowym rozdaniu w spółkach i agencjach państwowych. Czy będzie to polityczne tsunami, które wymiecie ludzi poprzednich układów? Wszystko wskazuje na to, że nowa ekipa nie będzie miała oporów przed sięgnięciem głęboko do kadrowej szuflady. Szczególnie, że ciśnienie opinii publicznej i partyjnych zapleczy tylko rośnie. Oczekiwane są zmiany między innymi w Orlenie, P K P, P Z U czy K G H M. Czy prezesów czekają dymisje, czy tylko symboliczne korekty?
Sygnały płynące z rządu sugerują, że nikt nie może czuć się bezpiecznie. Decydujące tygodnie właśnie się zaczynają. Dwóch Polaków zginęło w tragicznym i przerażającym wypadku. Wstrząsające doniesienia z Egiptu: w wypadku busa turystycznego zginęło dwoje Polaków, matka z dzieckiem. Informację potwierdził rzecznik M S Z Paweł Wroński, podkreślając, że była to wycieczka fakultatywna, a na miejscu działa już polski konsul. Na razie nie wiadomo, ile osób było w pojeździe, ilu rannych i czy wśród nich są inni obywatele Polski. Konsul R P ustala szczegóły tragedii, która wydarzyła się zaledwie kilka godzin temu. Nie tak szybko, bo Donald Trump jeszcze niczego nie podpisał. Waszyngton jeszcze milczy, ale napięcie sięga zenitu. Chiny ogłosiły, że udało się osiągnąć porozumienie z U S A. Obie strony zgodziły się utrzymać cła na obecnym poziomie. trzydzieści procent na chińskie towary w U S A, dziesięć procent na amerykańskie w Chinach. Brzmi jak przełom? Po rozmowach w Sztokholmie chiński minister handlu Li Chenggang zapewniał o szczerym i konstruktywnym dialogu.
过去的一天半时间里面，Uh, with respect to a potential pause, uh, you know, we're gonna head back to
Jednak amerykański sekretarz skarbu Scott Bessent i przedstawiciel do spraw handlu Jamieson Greer ostudzili emocje.
Agreed until we speak with President Trump. Uh, he's on Air.
Nic nie jest uzgodnione, dopóki nie porozmawiamy z prezydentem.
Wicepremier Chin rzeczywiście powiedział, że uzgodniliśmy zawieszenie.
I, I noticed, uh, as the earlier question said, uh, that the Chinese deputy minister uh, did, did say that we had agreed on a pause.
Nie zrobiliśmy tego. I nic nie zostanie uzgodnione, dopóki nie porozmawiamy z prezydentem Trumpem. Z tego co wiem, obecnie przebywa on na pokładzie Air Force One i prowadzi konferencję prasową.
Uh, we have not. Nothing is agreed until we speak with President Trump.
Jutro spotkamy się z nim w gabinecie owalnym, aby omówić porozumienie, a następnie to on zdecyduje, czy zawieszenie zostanie utrzymane w obecnej formie.
Uh, he's on Air Force One, I believe, doing a press conference right now. And
W maju obie strony zgodziły się na dziewięćdziesięciodniowe zawieszenie części ceł, czas, który miał wystarczyć na dojście do porozumienia. Do rozmów doszło tuż po tym, jak U S A podpisały z U E umowę handlową, którą Trump nazwał największą w historii. Zakłada ona piętnastoprocentowe cła na unijny eksport, a w zamian Bruksela zrezygnuje z opłat na amerykańskie towary przemysłowe, w tym samochody.
Again, but overall in this fight against season.
Potężny wybuch zniszczył zakład produkcyjny. Najwyższy budynek kompleksu zawalił się jak domek z kart. Służby natychmiast odgrodziły teren. W promieniu sześciu kilometrów nie można się zbliżać. Mieszkańcom zalecono pozostanie w domach. Co się tam wydarzyło? Na razie nie ma informacji o ofiarach, a przyczyna eksplozji pozostaje nieznana. Wiadomo jedynie, że chodzi o fabrykę należącą do firmy Horizon Biofuels, produkującą paliwo z biomasy. Na miejscu działają strażacy i policja. Sytuacja jest dynamiczna, a media lokalne donoszą o głośnym huku i serii drgań, które poprzedziły wybuch. To już kolejny tajemniczy incydent po serii wybuchów na stacjach benzynowych i tankowcach w ostatnich tygodniach. Czy mamy do czynienia z przypadkiem, czy może z czymś znacznie poważniejszym? Na oficjalne ustalenia trzeba jeszcze poczekać, ale napięcie rośnie. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Do zobaczenia.